Witam wszystkich. No i nadeszła ta chwila, w której muszę w renówce zrobić sprzęgło. No i w związku z tym chyba już będę naprawiał wszystko, co jest po drodze, bo nie wyobrażam sobie wyjęcia tej skrzyni od dołu bez kanału, bez niczego się uszarpać z tym, więc wyciągnę sobie wszystko do góry, czyli całą jednostkę ze skrzynią. I przy okazji <clears throat> muszę jeszcze naprawić, wymienić pompę klimatyzacji, bodajże to chyba ona jest zepsuta, i wymienić miskę olejową, która jest zepsuta. No i zobaczymy, co jeszcze wyjdzie w trakcie. Więc w warunkach, że tak powiem, hobbystycznych, garażowych wyciągnę ten motor ze skrzynią i pokażę Wam, jak to zrobić. Może ktoś będzie chciał sobie sam zrobić. No i tyle, no. Więc zaczynamy. Weźmiemy się zaraz za robotę. Nie wiem, ile części wyjdzie filmu z tej naprawy, ale myślę, że trochę wyjdzie. Więc tak, w pierwszej kolejności trzeba pojechać, spuścić freon z klimy lub ewentualnie wypuścić go gdzieś tam, nie wiem. Ja pojechałem, spuściłem na maszynę do znajomego. Jak skończę naprawę, to z powrotem mi to nabije. Więc to jest jakby pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić. Druga rzecz, jaką ja zrobię, bo oczywiście to nie jest żaden film instruktażowy ani nic z tych rzeczy. Po prostu ja to będę robił w warunkach hobbystycznych, garażowych. Więc druga rzecz, jaką zrobię, e, muszę poluzować śruby od kół i muszę poluzować śruby od półosiek. <clears throat> Więc to jest taka rzecz, którą zrobię teraz i, i pomyślę co dalej. Dobra, mam to zrobione i teraz muszę równo te auto podnieść na taką wysokość, żebym mógł się pod nie wtarabanić swobodnie i swobodnie wyjść. <clears throat> I najpierw muszę odkręcić tamte dwie śruby, które łączą wydech z kolektorem wydechowym.
E, po to, żeby rozpiąć tutaj motor z wydechem i nie wiem, czy nie będę chciał zrobić tego na ciepłym silniku, więc nie mogę nic na razie rozebrać, po to, że jak już będę miał dostęp do tego, to nagrzeję go, odpalę, żeby się nagrzał i spróbuję odkręcić te śruby na ciepłym, bo na zimnym najprawdopodobniej się urwą. Więc taki mam chytry plan. Więc podnoszę samochód, ustawię sobie go, żeby był na takiej wysokości, żebym mógł pod niego wejść. I bierzemy się za odkręcanie tych dwóch śrub. Fura podniesiona, stoi na klockach. I zaraz zobaczymy, czy ja się tam wtarabanię już, żeby mieć dostęp do tego wydechu. Spokojnie tu wejdę. Także już tak zostaje. Ja mam takie klocki jebutne. Kupiłem kiedyś w tym, w tartaku. Stawiam na takie klocki, nie ma bata, żeby to spadło. Więc tu dojście już mam, to będzie dziesiątka. E, oczyszczę to. Oczyszczę to ten nakrętki i odpalimy motor, żeby się nagrzało. Zobaczymy, czy to się odkręci, czy to się urwie. Aj, Boziu, Boziu. Se robotę wymyśliłem. Jak to kurwynka zrobić, żeby to świeciło tam, gdzie ma świecić. Dobra, wyczyścimy to, wyczyszczę to i będziemy to odkręcać. Jak to odkręcimy, to jesteśmy już w domu, że tak powiem. Chytry plan w trakcie realizacji. Wezmę was na głowę i się wtarabaniam. Zobaczymy, co to da. I czy to coś da. Oczywiście ta śruba jest do dupy. W ogóle to ciepłe jest już? No już, może być. Ale spróbuję ją załatwić taką nasadką inną. Zobaczymy. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, czy nie będziecie widzieć, czy to pójdzie w ogóle. Dupa, tam nie ma opcji. Chyba, żebym to nabił. O, poszło. Ale chyba szpilka cała poszła, ale to nie przeszkadza.
Dobra, ta poszła. Kurwa. Zobaczymy tą drugą. Też poszło. O, ale się śmieci sypie. Ciekawe, co to się odkręci. Czy się w ogóle coś kręci? Kręci się, szpilka się odkręca. Trzeba uważać, żeby się tam nie dotknąć, bo tam jest gorące to. Dobra. Ha, mamy to. Kładę to sobie tutaj, bo to czeka na swoją kolej. Kurwa. Kurwa, jak gorące. Dobra, to zostaje tak, bo to było nabite. Wyłażę stąd. <clears throat> Wyłażę stąd. Gaszę furę. Najgorsze jest odkręcone.
Najgorsze odkręcone i teraz tak, odkręcam koło, odkręcam półośkę, ee, odkręcam MacPhersona, odkręcam końcówkę, wybijam i odkręcam, ee, no to wszystko. Czyli tak, amortyzator, końcówkę, koło, półośkę, ee, zacisk hamulcowy, to wszystko musimy zwolnić. Więc ja poodkręcam przez to z dwóch stron i będziemy robić dalej. Tak to wygląda porozpinane. Tu znowu mi smar spierdziela z tego. E, więc tak, e, czyli tak, odkręcacie amortyzator, wyjmujecie przewód od czujnika A B S, odkręcacie zacisk, podwieszacie sobie go do sprężyny, żeby nie prężył na przewodzie. Wybijacie końcówkę, odkręcacie półoś, wyciągacie półośkę, więc półośka jest tu już luźno z tej strony, z tamtej strony tak samo. Jest wszystko rozpięte. Ta sama zasada. Półośka jest luźno. I teraz tak, kolejną rzeczą, jaką ja zrobię, spuszczę olej ze skrzyni i spuszczę olej z silnika. Więc do spustu oleju z silnika mamy tutaj ampul, a do spustu ze skrzyni mamy tutaj. Więc spuszczę oleje. No i tyle. Olej ze skrzyni spuszczony. Kolor jak kolor, ale nie ma gruzu w nim. Oczywiście olej pójdzie do wymiany. Jest taki, że tak powiem, wodnisty. I taki, wiecie, jakiś trochę dziwny. W dwóch kolorach. Takie brąz jasny szambo, tak jakby się panewki wycierały, tylko że to nie ten olej. Dobra, nieważne, ale nie ma żadnego gruzu, żadnych śmieci. Olej pójdzie do wywalenia. Zalejemy nowym. Dobra, spuszczam olej z silnika.
Olej silnikowy jest w porządku, <clears throat> więc chyba się udało. Jeżdżenie bez oleju, że się nic nie stało. Ten olej był niedawno wymieniany, więc idzie do bańki i będzie ponownie wlany. No i idąc za ciosem, e, spuszczę płyn z chłodnicy. Żeby to ogarnąć, to ja tu mam taką osłonę małą, muszę ją ściągnąć, żebym mógł węża tu wywalić na zewnątrz i z węża zlać e, bezpośrednio do bańki. To jest na dwie dziesiątki przykręcone i wpięte w zderzak, więc to trzeba będzie ogarnąć i spuścić płyn. Tamtego nie odkręcamy, bo to jest czoło zderzaka i to nam nic nie daje, więc ja odkręciłem to, ale przykręciłem to z powrotem, bo to żadnego dostępu mi nie daje. Dobra. Odpinam akumulator. Akumulator wyjęty. Ta boczna osłona odkręcona. To jest odkręcone. O. Przewody. I teraz muszę odpiąć komputer. To jak to się kurwa robiło? Żeby tego nie zepsuć. Śrubowkręt. Śrubowkręt i to się wciska chyba. I to wychodzi, o tak. I wciskamy tutaj trzpień i na dół. I to się wysuwa. O. O. I powinno to nam już wyjść całe. Razem ze sterownikiem. I chowamy to do bagażnika. Słuchajcie, ja to robię tak, że te nakrętki to przykręcam z powrotem tam, gdzie były. Muszę iść jeszcze po tą osłonę, bo ta reszta jest przykręcana do tej osłony. Czekajcie, to idzie tu. Oczywiście nie wkręcam tego na siłę, tylko tak, żeby było. No, to nie idzie tu. Może idzie. Tu idzie jedna. Zaraz mi się okaże, że zbrakło śrubek. Dwie idą jeszcze tutaj, więc to przykręcę tam. I tu idzie jeszcze jedna. Więc ja sobie tak wkręcam, żeby ich nie pogubić i nie zgadywać potem, co jest od czego. Dobra, teraz sobie wyjmę to. Łopanie. Łopanie. A to się wklikuje chyba. Nie, przekręca się. Jak ja mam to przekręcić tyle? Tu się coś tam blokuje. Czekajcie, kurwa.
Trzeba będzie to urwać. Nie, to się wyciąga w jakiś prosty sposób, jak zwykle. Weź no, zaświeć tu pana. Dobra, ja się z tym pomorduję i wam powiem, jak to. Mam to zdjęte, więc tutaj w tej dziurze trzeba to przekręcić i wyciągnąć i to wyskakuje, bo to się za, za, na zatrzaski łapie. I przy filtrze powietrza też są dwa zatrzaski. Takie klikane. Dobra, to to mam zdjęte. Też do bagażnika zaraz pójdzie. Ja tu z dołu zobaczyłem kostkę, która jest nigdzie nie wpięta i się zastanawiam, co to jest za kostka. Czy ona powinna gdzieś być wpięta, czy nie? Gdzie ja ją widziałem? Muszę tam wejść jeszcze raz. Dobra, zastanowię się co dalej i zaraz do Was wracam. Gdzie ta kurwa ósemka jest długa? No nie będzie ósemka.
No, także płyn to już jestem w plecy. Bardzo mało zostało, no ale to tak jest, jak nie ma tutaj kurweńka tego spustu, to tak. Dobra, odpiąłem od chłodnicy węża, tu z termostatu, od tamtej magistrali, mam to wywinięte tutaj jakby za samochód. Teraz tego węża jeszcze odepnę od zbiorniczka i go wsadzę gdzieś tu, żeby mi nie przeszkadzał. Mam to odpięte i teraz słuchajcie, mógłbym tego węża zdjąć, żeby też go gdzieś schować, ale wtedy będę musiał odpiąć go od nagrzewnicy, a tam jest ciężko potem to zapiąć. Raz w życiu to wypiąłem, się namordowałem, żeby to zapiąć, więc jeżeli nie będę musiał, nie będę tego robił. Zostaje to, ewentualnie tu go odepnę, żebym go mógł jeszcze bardziej wywlec, żeby mi nie przeszkadzał. No dobra, woda odpięta. Teraz tak, to może zostać. To co to jest, nie wiadomo co to jest. Dobra, odepniemy paliwo. Bo to jest chyba paliwo. Nieważne co to jest, w każdym razie to trzeba odpiąć. To może zostać. To trzeba odpiąć. O. Generalnie musimy odpiąć całą wiązkę elektryczną, więc po kolei jakby. Ale na razie to sobie tak to odepnę z grubsza. Co tutaj mam z tyłu? Uch, uchwyt tylko jest. O, już wyjęte. Ale tam jeszcze idzie gdzieś kabel na dół, będę musiał zajrzeć zaraz. Generalnie w tej chwili biorę się za wywlekanie wiązki, czyli odpinam wszystkie kostki, wszystkie kable, żeby wiązkę po prostu wyrzucić też na zewnątrz, żeby jej tutaj nie było. Jeden wyszarpałem, to jest ten, to jest sonda druga. A jeszcze ten drugi, co to jest za drugi ten kabel? Kurweńka. Gdzie on idzie? Chodzi, że on idzie gdzieś tutaj. Zaraz się go znajdzie.
A tutaj idzie do filtra. Kurwa, co to za filtr? Jest chyba paliwa. No, to oleju. A do filtra oleju. No tak. Idzie do filtra oleju i tu jeszcze coś idzie. Ale to się chyba na górze rozepnie. Więc muszę tutaj zobaczyć, jak to się rozpina. Także do potem. Dobra. Mam to wyszarpane. Jeszcze mi został czujnik od skrzyni do wyciągnięcia. Długą półoś to wyjąłem, bo musiałem ją wyjąć, żeby dostać się do tego czujnika tam. Ona sama wychodzi, to po prostu ją wyciągacie, nic tam się nie, nie odkręca, nie ten, jeżeli ją zwolnicie z tego, z, jeżeli ją zwolnicie z piasty, to ona po prostu wyłazi. Gdzie to kurwa jest? Od spodu to widziałem. Tu jest jeszcze gdzieś. Po półośce trzeba iść. O, tu jeszcze mam czujnik od skrzyni. Nie wiem od czego, od wstecznego, czy tam od czegoś, nieważne. To muszę rozpiąć i wiązkę mam na zewnątrz. No i dobra, wiązka jest wywleczona na zewnątrz. Potem sobie ją przejrzę, czy nie jest gdzieś pouszkadzana. No ale wszystko działało, to chyba nie jest. I teraz słuchajcie, to mam wywleczone na zewnątrz. Największy dla mnie, przynajmniej pro, dla mnie największa, e, że tak powiem, może nie problem, ale najwięcej staranności wkładam w porozpinanie tej wiązki, bo jak pouszkadzacie te zapinki w tych kostkach, to taka lipa już trochę. Wiadomo, nieraz się tego nie przeskoczy, ten plastik jest stary, że pęknie, coś tam się stanie, ale to da się na spokojnie poodpinać. Więc to mam wyflaczone, że tak powiem. Eee, to to chyba też do bagażnika wpierdaczę zaraz, bo mi to będzie tu przeszkadzać. I tu jeszcze mam to. Co to kurwanka jest?
Też jest jakiś czujnik, <coughs> więc <coughs> muszę to odpiąć, <coughs> przewlec to tutaj. A teraz jak wyciągacie wiązkę, to nic nie zaznaczacie, po prostu jak ułożycie ją z powrotem, przykręcicie ją tutaj i położycie ją na dół i w tą stronę, to w zasięgu tego kabla musi być gdzieś, gdzie, gdzie się ją podłącza, więc to, to się samo po prostu znajdzie. I musi to pasować, inaczej to będzie źle. Każda kostka musi pasować do każdej wtyczki. E, więc dobra, tamto sobie jeszcze odepnę. I by było... I by było, i zobaczymy, co by było. Dobra, wiązka jest wyweszona. Dobra, to coś, co było tutaj, to jest albo zasilanie, albo powrót paliwa, a tu jest drugie. Też nie wiem, co jest. Nie, to jest, poczekajcie, to jest podciśnienie serwa. Więc to, to to jest paliwo. To jest paliwo. A powrót? Ale porozpinałem już wszystko. Jeszcze sobie to na spokojnie zaraz przejdę. No bo musi być jeszcze powrót. Chyba że już rozpiąłem, a nie pamiętam. W każdym bądź razie tamten wąż jest coś z paliwem związane ma. Da, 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 da. Dobra, teraz y, odkręcam te dwa węże. To jest zasilanie klimat, y, pompy klimatyzacji. Dwie dziesiątki, odpinamy to. Dobra, pompa klimatyzacji odblokowana. Teraz ściągam linkę sprzęgła. Linka sprzęgła i by mi wychodziło, że to już na tyle z tej strony. Dobra, linkę sprzęgła ściągam i jeszcze zaraz sobie popatrzę, czy to wszystko. Dobra, tutaj jeszcze są dwie masy do odkręcenia. Nie wiem, czy to będzie widać. Jedna i poniżej druga na takie jebutne śruby. Więc to jeszcze muszę odkręcić. Okej, obej. Okej, obej. Dwie masy odkręcone. Gdzie ta kurweńka latarka? I teraz wyjmiemy drugą półoś. Ale żeby wyjąć drugą półoś, to trzeba odkręcić te trzy śrubki, co tam są. I dopiero wyjmiemy półoś. Inaczej jej nie wyjmiemy. Natomiast ta druga to wychodzi normalnie. Więc sobie wyciągnę półośkę.
Druga półoś wyjęta. Schowam do szuflady i folię wsadzę, żeby mi się tu nic nie przyklejało do tego oleju i tam w tę dziurę trzeba coś wsadzić, jakąś szmatę, żeby tam nie leciał żaden syf. Dobra, przejrzałem sobie to <clears throat> mniej więcej. I teraz jeszcze tak. To jest wszystko mokre, bo się zalało tym płynem, kurweńka. I teraz jeszcze tak. To żeby się nie uszkodziło. Eee, muszę rozpiąć dolne mocowanie silnika do belki. Więc taki mam chytry plan. I rozpiąć drążek. Tylko drążek, jak będę rozpinał, to sobie muszę zaznaczyć dokładnie, w jakiej pozycji jest ta laga, żebym to złożył dokładnie tak samo, bo jak nie, to będę musiał szukać później biegów. A to tak średnio mi się widzi. Więc tak, to właśnie tak to zrobię, czyli odpinam tą śrubę, odpinam tą śrubę i odpinam ten drążek z zaznaczeniem sobie, jak on, jak on de facto jest.
No dobra, wypiąłem tamto sobie i teoretycznie mogę to wyciągać. Więc teraz muszę wziąć jakąś rurkę dwóch osiłków i to wyjąć. Taki mam chytry plan. Także mam przygotowane do wyjęcia. Wyciągnę to. Muszę tu zrobić sobie porządek, jakiś stół, żebym mógł to postawić. Ogarnąć ten bajzel. Więc tym się zajmę i zapraszam do następnego odcinka. Pokażę Wam, jak wyjąć taki silnik we własnym zakresie. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.